Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Maciej Jagiełło, wicedyrektor Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Komisji Edukacji Narodowej. Wraz z paniami psycholog Anną Koblowską i Natalią Ochlą przygotowaliśmy dla Was, dla uczniów, dla rodziców, dla każdego, kto szuka odrobiny radości, pozytywnego przekazu i uśmiechu projekt Zarażaj Optymizmem. Przedstawimy Wam nietuzinkowe postaci. Ludzi pełnych pasji i odwagi. Wierzymy w to, że każdy może osiągnąć sukces i spełniać marzenia, jeśli tylko tego bardzo, bardzo chce.
Konrad Pierzchalski, dyplomowany ratownik medyczny i student psychologii, który łącząc swoje dwie pasje, ratownictwo i psychologię, prowadzi wyjątkowe szkolenia z zakresu pierwszej pomocy. Swoich kursantów, od najmłodszych po najstarszych, zaraża nie tylko wiedzą, ale optymizmem, pasją i uśmiechem. Prywatnie mąż Magdy i tata wesołego trio, Lenki, Jasia i Neli. Fan komiksów, literatury fantasy, pieszych wędrówek, jazdy na hulajnodze i snowboardzie. W czasie epidemii założył facebookowe grupy wsparcia, gdzie każdy może znaleźć bezpieczny azyl i optymizm.
Witaj, Konradzie. Pierwsze pytanie. Dzięki czemu przejawiasz tak pozytywne nastawienie do życia?
Dzień dobry Macieju, witam też wszystkich uczniów szkoły w Dębnie. Na samym początku chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za możliwość udziału w tym wywiadzie i no Maciej, pytanie pierwsze z grubej rury. Skąd tyle we mnie optymizmu? To jest, wiecie, trochę tak, że ja jako ratownik medyczny przez wiele lat mojej pracy widziałem już bardzo wiele zarówno trudnych, jak i pięknych momentów, bo przyszło mi uczestniczyć i w momentach, gdzie miałem do czynienia ze śmiercią, ale i też takich momentach, w których miałem do czynienia z narodzinami, jak chociażby porody. I to nauczyło mnie widzieć tego, że świat nie jest tylko czarny albo biały, że jest, że, że, że tak naprawdę bardzo duże znaczenie ma to, jak ja sam organizuję sobie swój własny świat wokół siebie. Nie mam wpływu na wiele rzeczy, ale mam wpływ na to, jak, jak ja będę postępował z ludźmi, mam wpływ na to, jakimi wartościami ja się będę kierował i to bardzo mocno wpływa na ten optymizm. I wiecie, też jest takie powiedzenie, kto z kim przystaje, takim się staje i myślę, że to jest bardzo prawdziwe, bo też jest bardzo ważną kwestią to, Kim się wokół otaczacie? Jakich macie ludzi dookoła siebie? Jeżeli otaczacie się ludźmi, którzy są mocno wulgar- wulgarni, którzy mają w sobie dużo e, takich trudnych emocji, jak złość, jak ciągłe użalanie się nad sobą, jak ciągłe narzekanie albo jak ciągłe ocenianie wszystkich dookoła, to koniec końców e, nagle niechcący zupełnie i nie z premedytacją możecie sami też się stać kimś takim. Natomiast jeżeli otaczacie się ludźmi, którzy mają w sobie dużo pogody ducha, dużo ciepła, dużo radości, e, którzy doceniają was takimi, jakimi jesteście, to zupełnie niechcący nagle zauważacie w sobie też więcej takich uczuć. Więc e, taka moja recepta na ten optymizm, na, na tą radość z życia to przede wszystkim pamiętanie o tym, by samemu starać się zmieniać swój własny świat, nie innych, a siebie, a po drugie otaczanie się fajnymi, wartościowymi ludźmi.
Pracujemy w szkole podstawowej, w której mieliśmy przyjemność Ciebie gościć. Czy nasz uczeń, zwykły dzieciak, według Ciebie może zostać bohaterem?
Czy każdy może zostać bohaterem, czy dziecko może zostać bohaterem? Jak najbardziej tak. Ja pamiętam taką akcję, gdzie mm, pomagałem, nie byłem wtedy w pracy. Na ulicy zauważyłem dwóch chłopaków w wieku około dwunastu lat. Ja na początku myślałem, że oni się w ogóle pobili, a okazało się, że jeden klęczał, bo miał bardzo silny atak alergii, taki, taki no jeszcze nie wpadał we wstrząs, ale, ale było z nim już mocno. A drugi nad nim stał i na początku wyglądało to tak właśnie, jakby ten go bił, a, a, a jak podszedłem bliżej i zacząłem im pomagać, to okazało się, że ten, który nad nim stał, próbował mu pomóc. I wiecie, właśnie to jest bohaterstwo, ponieważ ich tam na początku prawdopodobnie było więcej i gdy reszta chłopaków zobaczyła, że jednemu coś się dzieje, to wszyscy inni uciekli. Został przy nim jeden chłopak i ten jeden chłopak nie wiedział, jak mu pomóc, ale wiedział, że trzeba przy nim być. I myślę sobie, że właśnie to jest bohaterstwo, to jest taka odwaga robienia czegoś nie bez lęku, a pomimo tego lęku. I ja tak, ja w ten sposób na to patrzę. Natomiast muszę wam też powiedzieć, że ja mocno uciekam od takich stwierdzeń jak bohater i tak dalej, ponieważ ja zauważyłem, że u nas w naszym kraju jest tak, że, że albo właśnie jak teraz my ratownicy medyczni, albo jesteśmy bohaterami, albo za chwileczkę jest jakiś bardzo duży hejt i też jeszcze nie raz w swoim życiu zobaczycie, Że w Polsce jest tak, że jest albo gorąco, albo zimno, albo możesz być bohaterem, albo możesz być hejtowany. Brakuje mocno tego środka, nie? Czyli brakuje tego miejsca, w którym możesz sobie widzieć jedną i drugą stronę. I mocno, gorąco Was zachęcam do tego, żebyście też nie popadali w takie skrajności, tylko żebyście zawsze szukali tego środka i żeby słowo bohater zastąpić słowem przyzwoity człowiek. To naprawdę dużo więcej da zarówno innym ludziom, jak i w efekcie końcowym także i Wam.
Konradzie, powiedz, co radzisz osobom o obniżonym nastroju, tak zwanym pesymistom, szczególnie teraz w okresie epidemii, w obliczu epidemii.
I odpowiedź, Macieju, na Twoje trzecie pytanie jest, jak sobie radzić teraz w tej sytuacji właśnie z jakimś obniżonym nastrojem, gorszym samopoczuciem i tak dalej. Wiecie, ja jestem w ogóle bardzo dużym zwolennikiem bycia e, na zapan brat ze swoimi emocjami. To znaczy, jeżeli odczuwacie smutek, to może ten smutek jest wam do czegoś potrzebny. Może, może tak to jest, że wasz organizm potrzebuje teraz obecnie tego smutku. Ja nie mówię o takim smutku, w którym ktoś sprawia nam przykrość albo jakiś ból, ale takim wewnętrznym. Jeżeli jest tak, że odczuwacie lęk, to może ten lęk was informuje o tym, że jesteście blisko z ludźmi, z którymi wcale byście nie chcieli być. I jeżeli się przyjrzeć bliżej temu, te, tej emocji, no to może się coś takiego okazać. I także no, no, na mnie fajnie działa takie zgłęba-, zgłębianie emocji, takie, takie bycie z nimi blisko i, i e, nie wstydzenie się ich, bo to jest tak, że wiecie, w Polsce jest na przykład taki bardzo mocno utarty slogan, że tutaj mówię szczególnie do chłopaków, do chłopców, że mężczyzna, prawdziwy mężczyzna nie płacze. Nigdy nie słuchajcie takich rzeczy. E, wiecie, no, dziewięć lat za mną pracy w ratownictwie, w tym dowodzenia zespołami ratownictwa medycznego. Często pchałem się do miejsc, z których wszyscy inni chcieliby uciekać. I jeżeli czuję taką potrzebę i, i wiem, że mam w sobie coś takiego, żeby płakać, to po prostu płaczę. I kompletnie nie wierzę w takie właśnie slogany. Myślę, że one zostały też trochę wymyślone przez ludzi, którzy się po prostu bardzo mocno boją gdzieś tam. E, także bycie za pan brat ze swoimi emocjami. Druga rzecz to bardzo fajne stworzyliśmy jako Pomogę, bo mogę, e, darmowe grupy wsparcia na platformie Zoom. I tam w obecności psychologa i ratownika medycznego możecie porozmawiać sobie z nami o, o swoich obawach, o swoich lękach, o swoich emocjach, o doświadczeniach z tego teraz czasu, ale też mocno tam mówimy o tym, co jest realnym zagrożeniem związanym z chorobą COVID dziewiętnaście, a co jest fake newsem wypuszczonym w net tylko po to, żeby, nie wiem, podbić komuś oglądalność.
I takim jeszcze trzecim fajnym sposobem jest to, żeby czasami się od siebie odkleić. To jest tak, że myślę, że wiele osób z nas ma takie tendencje do takiego czasami długiego użalania się nad sobą i widzenia samych negatywnych rzeczy. I wiecie, jeżeli wtedy poszukacie w sobie takiej siły do tego, żeby zrobić coś dobrego dla drugiego człowieka, to zupełnie niechcący, rykoszetem może się okazać, że sami się też dużo lepiej poczujecie. Także po pierwsze, być na zapambrat ze swoimi emocjami. Po drugie, zachęcam Was bardzo mocno na nasze grupy wsparcia, na Pomogę, bo mogę. Na Facebooku nas chociażby znajdziecie. A po trzecie, odklejanie się od siebie i patrzenie, czy obok nie ma drugiego człowieka, który rzeczywiście ma jakiś większy problem i potrzebuje też trochę waszej uwagi i czy nie możecie coś dobrego dla niego zrobić, a tym samym zrobić coś dobrego dla siebie. Dziękuję Wam bardzo za ten wywiad, pozdrawiam i wszystkiego dobrego. I pamiętajcie, że obecna sytuacja, podobnie jak wszystkie inne w życiu, jest tylko na chwilę. To jest tak, że teraz jest trochę gorzej, żebyśmy mogli się później cieszyć z tego, że będzie znowu normalnie i że pójdziemy na spacery bez rękawiczek i bez masek i że jeszcze będzie wszystko dobrze. Na razie, pozdrawiam, hej!
Zarażaj optymizmem. Choć czasem jest to trudne, choć czasami jest ci ciężko, zapraszamy już niedługo na kolejny odcinek po dawkę pozytywnej energii i wielkiego, ogromnego uśmiechu.
Cześć, dzień dobry, z tej strony Konrad Pierzchalski, ratownik medyczny i instruktor pierwszej pomocy kursów Pomogę, bo mogę. Pomyślałem sobie, że zanim przejdziemy do pierwszej pomocy osobie z potencjalnym złamaniem, chciałbym Wam coś wyjaśnić, a właściwie to o czymś opowiedzieć. Słuchajcie, gdy w przeszłości jeździłem w pogotowiu, często spotykałem się z ponaglaniem nas, czyli ratowników medycznych, przez rodzinę chorego. To ponaglanie zazwyczaj odnosiło się do tego, że mm, mamy szybko zabierać daną osobę do szpitala e, i oczywiście wynikało to z lęku rodziny o poszkodowanego. To jest bardzo zrozumiała rzecz. Natomiast chciałbym Was prosić, abyście nigdy tego nie robili i zaraz Wam powiem dlaczego. To jest tak, że w przeszłości panował pogląd, zgodnie z którym każde dodatkowe działanie na miejscu wypadku jest stratą czasu. Leczenie pacjenta odbywało się w szpitalu, a pogotowie było tylko i wyłącznie formą transportu. Dzisiaj wiemy, że na etapie przedszpitalnym można pomóc o wiele bardziej niż wydawało nam się to kiedyś. Decyzję o postępowaniu z pacjentem opieramy na zasadzie load and go, czyli ładuj i jedź, kiedy są do tego odpowiednie wskazania, lub stay and play, czyli zostań i działaj, również gdy mamy ku temu odpowiednie, bardzo ścisłe przesłanki. O tym decydują profesjonaliści, ratownicy medyczni, pielęgniarki i lekarze.
Czasami o wiele korzystniejsze dla pacjenta jest działanie przez ratowników na miejscu zdarzenia, by w pełni ustabilizować stan pacjenta na czas transportu do szpitala. Dlatego bardzo Was proszę, gdy zespół działa na miejscu, gdy widzicie, że ratownicy działają z kimś z Waszej rodziny na miejscu zdarzenia, starajcie się im pomóc przez umożliwienie tych działań. Bez ponaglania, bez sugerowania, że trzeba szybko zabrać do szpitala, bo o wiele korzystniejszym może być działanie na miejscu.